Zapytacie, czemu chodzę na siłownię, to opowiem wam wkrótce, jak coś nagram, tam będzie ten materiał, czemu chodzę na siłownię i inne takie. Śledźcie mój kanał Łukasz Dominika. Witajcie kochani, czwartek, godzina czwarta czterdzieści. O, nie wiem, czy widać, czy nie. Ja udaję do pracy na ranną zmianę. Fajna jest pogoda, będzie ciepło jak zwykle. I ten, i chciałbym miłego dnia życzę dzisiaj wam i ty. Mamo, mam dwa, jedno zaproszenie, wakacje dwadzieścia cztery godziny do trzydziestego czerwca. Mam to, tu bo, będzie ta nowa wejściówka dwadzieścia cztery godziny się nazywa Wakacje dwadzieścia pięć. Ważne jest do trzydziestego czerwca. Siemanko, jest połączenie ode mnie osiem czterdzieści jedzie, to mnie bardzo cieszy, ponieważ mogę dalej. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy widać, bo <laughs> jak się powiecie, zapytacie, gdzie byłem, jak widzicie, w pracy, pracuję się po południu. Nie wiem, ile jeszcze mi zajmie i ten. Miłej środy, miłego długiego weekendu, trzymajcie się, pa! Pokażę, to jest ten i co? I siedzę, odpoczynam, jutro zaś do roboty i tyle. Chciałem dnia i ogólnie widzimy się potem, nie wiem gdzie, może jeszcze dziś coś nagram długiego dla was filmu. Pa! Widać, ładna pogoda, widzę, dzisiaj jest powietrze, no ładna, plus w roku po weekendzie, jak widać, jestem po siłowni, idę do domu prawie. Sorry, że tak późno nagrywam i ogólnie dawno już nie nagrywam. Ale zmienia pogoda się. Ostatnio byłem krótkim, teraz widać, jestem w bluzie i czekam na tramwaj. Bardzo zmienia się pogoda, jak widać. Może przepitkę zrobię z tym filmem i zobaczycie, jak było i jak jest. Do potem.